Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jaszq, a to jest kolejny odcinek naszych przygód w Skyrimie, czyli piątej części Elder Scrolls. I ja was naprawdę bardzo przepraszam za to, co się stało pod koniec ostatniego odcinka. Walka ze smokiem mnie troszeczkę zamurowała, nie wiedziałem, że tak nieszczęśliwie dla nas się to skończy. Mam nadzieję, że w tym odcinku nie będzie już podobnego rodzaju nieprzyjemności. Smok, jak widzicie, leży martwy, zabity, jeszcze ciepły. Troszeczkę się telepie na wietrze. Pogoda jest nie za ciekawa, ale stabilna. Ze mną jest Lidia, dzień dobry.
Osłaniam cię.
Osłania mnie jak zawsze.
Ja za tobą.
I idziemy na poszukiwanie masy kościanej dla Glovera Mallory'ego. Jest to jakiś tam kuzyn czy brat Delvina Mallory'ego, znanego nam z Pękniny, z gildii Złodziei. Czyli tak jak obiecałem, weźmy, zerknijmy na mapę. Najpierw szybko wykonamy sobie zadanie z formułą masy kościanej, a potem udamy się od razu po złoża Stalhrimu, które mamy znaleźć. Dobra. Więc idziemy sobie... Mhm. Dobra, mam nadzieję, że się nie zabiję i nie będę musiał wczytywać odcinka z powrotem. Czy tu jest jakiś schodek? Tutaj widzę, coś jest. No, Lidia, a jak ty się z nami przedostaniesz? Chyba będziesz musiała sobie przyjść, kiedy czekamy, tak? No. Gdzie jest Lidia? Jeszcze raz, jeszcze raz próbujemy. O, właśnie. O, dobrze, Lidia. Y. Znacznik jest tutaj. Tak właśnie chciałem iść w dół. Byłem ciekawy, co tutaj jest. Jaskinie zamku Karstaag. Y, to Karstaag coś mi mówi, jednak za bardzo nie kojarzę co. Wow, ale klif. Spaść tam to naprawdę ostatnia przygoda w życiu. <laughs> Ale bardzo fajny tutaj jest krajobraz, muszę wam powiedzieć. Zerknijmy sobie, oddalmy sobie mapę. Nie, nie widzimy. O. Bardzo ładnie mi się tu podoba, ale dobra. Dobra. Idziemy na przygodę do jaskiń zamku, czyli jak dobrze rozumiem, w tej jaskini są ruiny jakiegoś starożytnego miasta. Tak, zaraz zobaczymy.
O, coś świeci. Jakiś grzyb. Dobra, tu nic nie ma. O, proszę bardzo. Formuła masy kościanej z brzegu.
Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Lidia, ty zawsze mówisz, że nigdy czegoś takiego nie widziałaś. Chodź. Co bucza? Co bucza? O nie, o nie. Widzę małych, skrzatowatych nieprzyjaciół. Gdzie jest Esmond? Esmond, coś tam. Orkowy sztylet nam niepotrzebny. Granaty, rubiny, złoto chętnie wezmę. Hmm. I teraz mam dylemat, bo niby zadanie już wykonałem prawie. Ale możemy potowarzyszyć Lidii i wyeksplorować te ruiny. Mam nadzieję, że jest tutaj jakieś źródło mocy, bo z reguły właśnie w takich ruinach one są. No dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Baruka, dobrze Baruka. Szybko zabić. Bić, żeby zabić. O, rekling zwiadowca. Kurczę, tak się zastanawiam, skąd się te reklingi wzięły tutaj. Mi one bardzo przypominają falmerów, wiecie? Też są takie brzydkie, żyją w, w odosobnieniu, chociaż y, ostatnio też widzieliśmy je na powierzchni, gdzie rozbiły sobie obóz. Y, prawdopodobnie żyją z zapieprzania y, rzeczy innym. Oj, oj, oj. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ten rekling coś ma za dużo życia, a ja mam za mało, a i cały czas mi magii brakuje. No nic, poczekajmy, magia się zregeneruje w tym czasie. Ja sobie zapiszę grę, żeby nie było tak jak ostatnio, ponieważ już obiecałem, że nie będzie tak jak ostatnio, więc mam nadzieję, że słowa dotrzymam. Oho, kolejna grupka nieprzyjaciół. Trzech ich tym razem jest. Dobra. Idziemy, idziemy. Krasnoludzka buława. Jakiemuś krasnoludowi ją podpieprzyli albo oskalpowali jakiegoś. O! I czegoś takiego jeszcze nie widziałem, ale fajne, nie? Drzwi z lodu i ze śniegu. No to otwieramy. Wow. Nic nas nie atakuje za tymi drzwiami, super. Chociaż przydałoby się parę punktów y, umiejętności dodatkowych. Co to jest? Co to tam leży? Jakieś kości. Nie można ich podnieść. Kolejne drzwi. Fajna rozkmina z tymi drzwiami, żeby one były takie inne niż wszystkie. Hmm. Mieszek, stalowy topór. I w sumie to wszystko, tak?
Nic więcej tu nie ma ciekawego. Widzę masa tych drzwi. Boję się, że za którymiś yy, czeka na nas jakaś pułapka. Dobra, tutaj są jedne. Się zastanawiam, do których iść najpierw. Te mają poziom nowicjuszowski. Jak widzicie teraz, kiedy już wymaksowaliśmy sobie troszeczkę to otwieranie zamków, delikatnie to nam się te prostsze zamki bardzo szybko otwierają. Przepraszam, Lidia. Ja wiem, że widzisz tutaj fragment smoka i cię to interesuje bardzo, ale idziemy dalej. Nawet nie muszę kręcić gałką. Rekling. Coś go tu zabiło. Coś zabiło tego reklinga, wiecie co? I ja się boję, bo jak coś zabiło reklinga, to znaczy, że może i nas zabić tak samo. Hm, tu już byliśmy chyba. Gubię się w ogóle, skąd my przyszliśmy. Chwila, trzymajmy się jednej strony, może lewej się trzymajmy. Pamiętam, że te drzwi przed chwilą otworzyłem. Yy. Dobrze. Tu chyba byliśmy. I teraz nie wiem, czy iść tam na dół, czy nie. Aha, tam na dole była buława krasnoluda. Oj, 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 oj. Wyskoczył jak jakiś kret spod ziemi. Rekling wojownik. Tak to się właśnie składa. Tu kolejny, łowca tym razem. A to przebrzydłe bestie. Dobrze, dobrze, że są w miarę małe, to nie widać ich twarzy. Są szpetne jak noc. Chodźmy, Lidia. I teraz najgorsze będzie, jak my przejdziemy całe te podziemia, zabijemy wszystkich reklingów, tutaj wszystkie skrzynie wyeksplorujemy, wszystkie drzwi otworzymy i na końcu nic nie będzie. To, to ja zawsze lubię takie yy, wypady właśnie spontaniczne. Właśnie ironizuję oczywiście, że bardzo nie lubię. Rekling zwiadowca. Dużo ich tutaj w ogóle. Pamiętam, że też podczas wykonywania wątku głównego, kiedy byliśmy, nie podczas serii Let's Play, ale kiedy ja osobiście byłem yy, właśnie w podziemiach Falmerów, też wyglądało to bardzo podobnie, bardzo monotonna walka, długie podziemia na różnych poziomach, yy, na różnych płaszczyznach. Wow! Świnia Rekling! Ale fajnie. Weźmy sobie szał, bo widzę, że tu jest jeszcze jedna.
Co się stanie? Czemu nic się nie stało? Czemu te świnie się nie atakują? O, teraz się atakują. Uwielbiam właśnie tą grę za to. Za między innymi za czar szału. Dobra, jeszcze kolejna świnia. Dobrze, Lidia nam dzielnie pomogła. Mi się mana kończy już, ale tam widzę kolejny nieprzyjaciel, łowca. Jak to się nazywa w końcu? Sierściogrzbiet. Co on ma? Nic ciekawego. Ale ma strzały w siebie powbijane.
Takiego jak ty.
Łoha! Czy tu nic nie ma? Z reguły, wiecie co wam powiem, w takich ruinach yy, znajdujemy jakiś dziennik albo coś, co sprawia, że startuje jakieś zadanie i wtedy, przepraszam was bardzo, już jestem, przepraszam, telefon na Skype'ie miałem i zostałem wyprowadzony troszeczkę z wątku, zapomniałem, o czym mówiłem, ale dążę do tego, że żeby zrobić właśnie tutaj y, te podziemia. Coś o reklingach mówiłem, że są brzydcy, ale to też już nie będę mówił oczywistości, o czym wszyscy wiedzą. Idziemy dalej. No i co? I całe, całe podziemia zrobiliśmy? Hmm. Stąd przyszliśmy, tak? Czekajcie. Jaszqu myśli. O, o właśnie. O takie coś mi chodzi. Tutaj mamy drzwi. Dobrze. I idziemy. Ojej. Właśnie. No dużo jest tutaj tych przeciwników. Powiem wam, że powoli to się staje troszeczkę nudne, ponieważ chciałem, żeby to był początek jakiegoś innego zadania, a widzę, że my tutaj cały czas tylko zabijamy i, i nic w zasadzie żeśmy sensownego nie zrobili. Może i ładne jest, yy, ładna jest ta jaskinia, nie przeczę, nie przeczę, bardzo ładna jest, ale troszeczkę tych reklingów mogłoby być mniej. Wolałbym już walczyć z całym wojskiem. Na przykład odeprzeć atak reklingów na miasto portowe w Solstheim. Nie pamiętam, jak ono się nazywało.
Krucza skała? Tak, chyba Krucza skała. Chatka reklingów. W podobnych też mieszkają falmerzy. Nie wiem, jakieś, jakieś tak analogie widzę. Bardzo, bardzo dużo podobieństw między tymi rasami. I chyba zbliżamy się już do końca. Dziedziniec zamku Karstaag. No i teraz chyba wyjdziemy właśnie gdzieś do ruin starożytnego miasta. Tak właśnie czuję, że, że to będzie coś... Dziedziniec... O, to jest dziedziniec zamku? Wow! Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Yy.
Na więcej
Uspokójmy wszystkich. Dobra. I niech teraz wszyscy będą spokojni. Zabijemy tego reklinga łowcę. Nie. Kurczę, czemu on jest zbyt potężny? Nie mam już many. Przecież jemu prawie w ogóle życie nie schodzi, jak go atakuję. A mi tak, a mi znowu na całego. Czekajcie, zasklepię sobie rany. Nie, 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 nie. Nie zgadzam się na taki finał dzisiejszego odcinka. Mikstura. Szybko. Uzdrowienia. Kurczę, niepotrzebnie pełnię życia przywróciłem. Hm. Dobra. Co my tu możemy mieć? Weźmy sobie sztylety. Broń jednoręczna szybko wzrasta. O, i awans, akurat. Akurat możemy sobie podnieść poziom umiejętności. Jak widzicie, pięćset magii, mamy trzysta dziewięćdziesiąt zdrowia, czyli awansujemy sobie ze zdrowiem. Mm. Co by tutaj można było ciekawego zrobić? Broń jednoręczna. A to dajmy pięć na pięć. Jak akurat podnieśliśmy poziom. Zobaczmy, co jeszcze jest ciekawego w magii zniszczenia. Tutaj mamy ogień już na maksa. Hmm. Wiecie co? Ja to sobie chyba sam zrobię kiedyś. Może zajmiemy się y, przywołaniem. O właśnie, a propos przywołania. Sprawdźmy, czy mamy jakiś młot. Spętany topór bojowy. Bardzo dobrze. Broń dwuręczna.
Mięsożerne kruki.
Ojojoj, ojojoj, ojojoj. Zasklepmy rany. I to szybko. Dobrze. I kolejny raz. Może albo dobra, już ma mało życia ten rekling.
Bić. Bić gnoi. I na piękny koniec odcinka finisher. Dokładnie tak. Mm. Rekling na wierzchowcu. Klucz do zamku, bardzo mi miło. I teraz zbieramy cały łup z tronu. Nie ma nic na tronie? To po co ja tu przyszedłem? Gdzie jest nagroda, ja się pytam. Mam nadzieję, że tutaj. Aha. Czyli przeszliśmy przez jaskinię zamku Karstaag tak naprawdę po nic. Mm. Dobrze, wiecie co, moi mili? Miałem kończyć już ten odcinek, ale stwierdziłem, że skoro jesteśmy y, tak blisko celu, a wiem, że właśnie najwięcej osób na moim kanale czeka na y, let's playe ze Skyrima, to jeszcze pójdziemy sobie oddać to zadanie. Zobaczymy, jak wygląda to złoże Stalhrimu, bo też nie mogę po prostu się doczekać, aż je zobaczę. Lis został upieczony na wizji. No nie, mam nadzieję, że znowu nie będę musiał skakać. Oj, oj, oj. No niedobrze. I jak mamy to załatwić? Nie chciałbym zginąć przez obrażenia od upadku. Ale piękny jest ten śnieg, który unosi się przez podmuch wiatru gdzieś w przestworza, nie? Genialne. Hmm. Wiecie co? Nie mam pomysła. Nie mam pomysła w ogóle. Ojojoj, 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 ojoj, proszę, proszę, proszę. Nie, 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 zaraz spadnę. Uff, udało mi się przywrócić. Szybki zapis gry. I próbujemy, próbujemy, Lidia. Są dwa uda, albo się uda, albo się nie uda. Nirn, korzeń Nirnu, przystań północnego brzegu. Ktoś tu jest w ogóle? Małż, ale fajne.
Nie możesz tu wchodzić. Radzę ci odejść.
Nie, to tobie radzę odejść. Zapłacisz za swe zbrodnie. <laughs> Albo nie, dobra. Udajmy jakiegoś agenta, tajnego szpiega, który po prostu załatwia sprawę dyplomacją. Mam sprawę do waszego przywódcy.
Znajdziesz go na pokładzie. Tylko nic nie kombinuj, jeśli ci życie miłe.
Dobra. Zaraz go zabiję i tak prawdopodobnie, ale...
Chcę się dowiedzieć, kto jest waszym przywódcą.
Natychmiast się wynoś. Nie przeciągaj struny, bo pożałujesz.
Potrzebuję mapy do złóż Stalrimu.
W takim razie wiesz, czemu tu jestem. Pewnie ten tępy kowal ci powiedział. Masz pecha, bo moja misja też jest tajna. Żeby taką pozostała, muszę cię uciszyć. A teraz powiedz mi, czemu mam cię nie zabijać?
Hmm. Natychmiast opuść tę wyspę albo stracisz życie. O, albo nie. Potrzebujesz broni ze Stalrimu, a ja mogę pomóc ci ją zdobyć. O, to jest dobre rozwiązanie.
Czyli chcesz mi złożyć propozycję? Dobrze. Co masz na myśli?
Kowal powiedział, że nauczy mnie wytwarzać broń. O, i pamiętacie, jak mówiłem, że chcę przejąć władzę i być tutaj czarnym charakterem na Solstheim? Właśnie to się dzieje w tym momencie.
A ty sprzedasz tę broń mnie. Pewnie najpierw muszę dać ci mapę.
Oczywiście.
Mogę nie ufać tobie, ale zaufam twojej chciwości. Dobrze, weź mapę. Wróć tutaj z bronią i pancerzem ze Stalrimu, a uczciwie ci za nie zapłacę. Możesz okłamać kowala. Nie potrzebujemy go już.
Super. I znaleźliśmy mapę złóż yy, Stalrimu. W następnym odcinku prawdopodobnie zajmiemy się dalszą częścią.
Już nie żyjesz.
Co się dzieje? Horker! Horker! Ale fajnie, fajnie. Mięso z horkera. Gdzie jest? O, ale super, będzie uczta. Dobrze, moi mili, w następnym odcinku zajmiemy się porozmawianiem z Baldorem kującym żelazo. Także wrzut jeszcze na piękne tutaj jezioro, czy to morze. Zobaczmy. Trzymajcie się, moi mili. Do zobaczenia. To był Jaszq. Peace!